Izolatka i jeden z oddziałów tylko dla chorych na koronawirusa. Będą zmiany w szpitalu w Straszęcinie. Wbrew krążącym plotkom obiekt nie zostanie w całości przekształcony na kolejną jednoimienną placówkę dla chorych na COVID dziewiętnaście. Decyzja o zmianach przyszła od wojewody podkarpackiej.
W związku z koniecznością zapewnienia opieki psychiatrycznej osobom dorosłym z podejrzeniem lub zakażeniem koronawirusem, wojewoda podkarpacki wyznaczyła jeden z trzech oddziałów psychiatrycznych szpitala w Straszęcinie dla tej grupy docelowej pacjentów.
Jeśli chodzi o szpital w Straszęcinie, mamy wydzieloną izolatkę. W tym momencie tak naprawdę izolatka jest yy, przeznaczona dla maksymalnie trzech pacjentów, którzy mogą być na, na obserwacji, ale najczęściej jest to potwierdzone, pro, po, poprzedzone pod procedurą na oddziale zakaźnym, to znaczy tam jest konsultacja i, i pobierane są, są wymazy, natomiast ewentualnie oddział trzeci, ten zlokalizowany na dole z osobnym wejściem, podobnie jak izolatka, która ma osobne całkowicie wejście, będą wyłącznie przeznaczone dla osób, które miałyby się pojawić z jakimś podejrzeniem kontaktu z osobą z koronawirusem. Chciałbym przestrzec tych wszystkich, którzy robią sobie na tym jakiś hejt i użytek. To są sprawy poważne i nie wolno sobie robić żartów z rzeczy, które są niebezpieczne.
Na ten moment w województwie podkarpackim funkcjonuje już Centrum Medyczne w Łańcucie, które zajmuje się wyłącznie przypadkami związanymi z koronawirusem. Ponadto oddziały zakaźne działają w szpitalach w Jarosławiu, Jaśle, Sanoku, Mielcu, Przemyślu i Dębicy.